Witam serdecznie w drugim dniu przeglądu Gminne Lesznowolskie Teatralia 2014. Wystąpi dziś przed nami 111 aktorów, w których przygotowanie zaangażowało się 13 instruktorów, opiekunów, nauczycieli. Gospodarzem dzisiejszego wydarzenia jest Gminny Ośrodek Kultury w Lesznowoli. Przegląd nie ma charakteru konkursowego, o czym pamiętajmy. Służy wymianie doświadczeń i naszym zadaniem jest dzisiaj zabawa, zabawa w teatr. Zaprosiliśmy jednak jako wsparcie profesjonalne jury. W jury zasiada pani Anna Mizińska. Witamy serdecznie. Pani Ania przyjechała do nas z Mazowieckiego Instytutu Kultury, który objął nasze teatralia już po raz kolejny honorowym patronatem. W jury zasiada także pani Danuta Buchholz. Witamy. Pani Danusia jest dyrektorem Gminnej Biblioteki Publicznej w Lesznowoli. Witamy panią Elżbietę Zaleską. Witamy serdecznie. Pani Elżbieta reprezentuje Gminną Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Lesznowoli. Witamy także pana Grzegorza Emanuela. Pan Grzegorz jest aktorem. Widzieliście pana Grzegorza w filmach, może pamiętacie, z Magicznego Drzewa, z Wiedźmina. Pan Grzegorz dzisiaj będzie też swoim takim profesjonalnym, aktorskim okiem patrzył na wasze debiuty czy kolejne występy. Kto dzisiaj pierwszy raz występuje? No tu widzę tak 1% chyba <laughs> i 99% doświadczonych aktorów. Świetnie. Podczas przerw między przedstawieniami będzie możliwość konsultacji dla instruktorów w formie luźnej rozmowy o występie danej grupy. Jury będzie dostępne w biurze Ośrodka Kultury, tutaj korytarzem prosto. Życzymy widzom przyjemnych wrażeń artystycznych, a czego można życzyć aktorom? Połamania języków? Połamania nóg. Życzymy powodzenia, a na scenie już widzimy pierwszych wykonawców.